I will be your shield in the fiercest battle. I'll defend you from all these arrows, and the sword I wield will keep you from danger. Let me be your shield.
Yeah. Uh, yeah, yeah. Uh.
Dzień dobry wszystkim.
Siema.
Dzisiaj ze mną Czarek, kolega po fachu. E, mamy sobotę i jedziemy do Stalowej Woli. Jedziemy na spot organizowany przez Sidowski kropka com, jest to spot y, charytatywny. Y, w związku z tym, co miało miejsce jakiś czas temu, czyli y, wypadek, tragiczny wypadek, w którym <clears throat> zginęło dwie osoby. Y, byli to rodzice trójki dzieci. Y, niestety, niestety, niestety dzieci zostały osierocone. Y, I cóż, no, Sidowski organizuje zbiórkę, zbiórkę charytatywną na poczet właśnie tych, tych dzieciaczków, które, które zostały same.
Charytatywną.
Spot jest organizowany również po to, żeby zaprzestać jazdy po alkoholu, ponieważ ten wypadek, ten tragiczny, śmiertelny wypadek miał miejsce w taki sposób, że no, pijany kierowca niestety, niestety spowodował kolizję, czyli wjechał na, na czołowe zderzenie. Z tego, z tego co wiemy, to też ten kierowca, który, który, który właśnie był winowajcą tego wypadku, miał, miał, miał zakaz prowadzenia pojazdu jeden przecinek siedem promila i również podróżowało z nim małe dziecko.
Zakaz prowadzenia pojazdu. Dodatkowo nadmierna prędkość też z jego strony.
Dokładnie, dokładnie. No i, no i niestety.
Także tu się kilka czynników złożyło na to, co się stało na tej drodze tak naprawdę.
Tak, no i niestety powstała taka tragedia, a nie inna. E, oczywiście w opisie udostępnimy Wam link do zbiórki, także jeżeli ktoś e, byłby tak chętny i mógłby wspomóc właśnie, właśnie te dzieciaczki, to, e, to byłoby bardzo fajnie.
Także wiecie, to nawet nie musi być duża kwota, to może być nawet dziesięć złotych, dokładnie.
Każda złotówka.
To, to nie chodzi o to, żeby się wypompować z hajsu, to po prostu chodzi, żeby symbolicznie coś tam wpłacić, pomóc. Yy, zawsze, zawsze po prostu każdy pieniążek pomoże w tym wypadku, także,
Dokładnie, dokładnie. A im, im, im będzie nas więcej, no to wiadomo, tych pieniążków też więcej się e, uzbiera. Dlatego też e,
także cel jest szczytny, więc jak najbardziej zapraszamy. My z własnej strony na pewno, na pewno tutaj zrobimy jakiś przelew firmowy, czy ja, czy Wojtek. I jako firma będziemy też wspierać i zachęcamy do, do tego, żeby osoby prywatne również gdzieś tam jakąś cegiełkę dołożyły do tego, bo naprawdę warto pomagać.
dokładnie. Dlatego też jeżeli e, Chcecie pomóc? Tak jak mówię, link do zrzutki macie w opisie. Ten link możecie przesłać znajomym, którzy również mogą pomóc. No i niech to pójdzie w świat. Także, także im będzie nas więcej, tym po prostu będzie lepiej, tak? No dobra.
No i dobra, spoko, no to co, jedziemy i spotykamy się już tam na miejscu, zobaczymy, zobaczymy.
Jedziemy, zobaczymy. Zobaczymy, ile osób też tak, tak naprawdę przyjechało, no bo tak jak mówię, no grono, grono podejrzewam jest również wielkie, także, także, także no każdy będzie chciał pomóc.
Myślę, że będzie grubo.
Także wbijajcie również na stronę, jak i media społecznościowe sidowski kropka com. Tam jest trochę więcej informacji odnośnie, odnośnie właśnie tej zbiórki. No i co, widzimy się za chwilę na, na,
Galeria VIVO w Stalowej Woli.
na spocie, tak. Do zobaczenia.
Na razie.
Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Oh, yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. I ain't never really wanna flex my gifts, but I think it's my time, let me check my wrist.
Kogo my tu widzimy? Jeszcze raz, siemano.
My watch. You can never dim my shine, I'ma keep on grinding till I reach the tip top. When it's just in my jeans and I ain't looking back, cause I'm feeling like Kris Kross. They can never slow me down, but they need to hate me, now I'm feeling like Chris. Rock with the team, cause you know that we winning, we with it, we going, we flowing again. Uh, I might just go buy a Benz, uh, I might just blow my advance, whoa. I did it all for the feeling, a lot, but I'm making a killing. I'm gonna break every ceiling, cause I need a million, but
To spotkaliśmy się dzisiaj wszyscy upamiętnić kolegę, który zginął w tragicznym wypadku pod Stalową Wolą. Zjechało się naprawdę multum aut. Podejrzewam, że nikt się nie spodziewał, że tyle aut się tutaj pokaże. Przy okazji zlotu robimy zbiórkę na rzecz dzieci, ofiar wypadku. Miejmy nadzieję, że choć troszkę to im pomoże na dalszej drodze życia. Na zlocie mamy również samochód Mariusza.
Jaki to jest samochód?
Golf. Golf dwójeczka.
Golf. Golf dwójeczka.
Piękny Golf dwójeczka, który naprawdę miał piękne wyniki i nie jednemu by narobił wstydu na światłach.
Klasyka już obecnie. Golf dwójeczka.
W tym momencie tak. Mało widoczne, natomiast dobrze zrobiony wciąż budzi podziw.
spectacular. Flow so sick it's hazardous. Y'all still suck like Dracula. Zip this beat, let's back it up. And I don't care about critics cause they talk too much. And I know that I gotta keep on grinding, finding myself. I ain't
Takie coś w ogóle nie powinno mieć miejsca, bo ktoś, kto wsiada po alkoholu do samochodu, to już jest po prostu potencjalny morderca z samego startu.
A co w chwili, gdybyś zobaczył takiego kierowcę, który podróżuje po alkoholu?
Oficjalnie czy nieoficjalnie? Bo nieoficjalnie, no, poza kluczykami by się na pewno dużo gorzej dla niego skończyło. Na szpital miałby murowany, ale to właśnie ten, który by wsiadł.
I need a hundred bags, nothing more, nothing less. And the ops feel away, cause I'm next. I'm a threat. Oh yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. It's a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Take my word for it, it's a promise.
And a threat. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. Gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Take my word for it, this a promise and a threat.
Yeah, still young spits, but you come a young boss. Eating real good, so a man's gon' floss.
Tak naprawdę problemem nie jest system kar, bo większe kary nic tutaj nie zmienią, jeżeli na milion kierowców złapią może dziesięciu. Trzeba opracować system, który owszem będzie trudny do zrobienia, żeby w każdym aucie był swego rodzaju pokładowy alkomat, niemożliwy do obejścia. Bo jedyne, co możemy zrobić, owszem, znajdą się polscy MacGyverzy garażowi, którzy chcieliby w tym kombinować, ale można zrobić z kolei sprawę taką, że każdego, którego się złapie, żeby kombinował przy tym, bądź usunął to z auta, sam kierowca.
Tak, tak.
Pięć lat bezwarunkowego więzienia, czy był karany, czy nie. I każdemu się odechce przy tym grzebać, wiedzą, że nie ominie go, czy to ktoś zrobił, czy to on usunął, musisz to mieć.
Cześć. Tam, cześć.
Bo gruntem rzeczy jest nie wpuścić takich za kierownicę, a nie próbować ich złapać.
You don't keep it moving, you gon' die. You gon' die. Run it pretty, got to stay alive. You tell about your life. Yeah, you some innocence. Ain't moving, then you stay losing. If you don't adapt, you get a body bag. I'll be the first to give it out if you gotta ask. This a
Dzień dobry, panie kierowco.
Elo, elo.
Gdzie jedziemy?
Będziemy mierzyć wysokość auta zaraz.
Okej.
Startujemy w konkurencji.
You ever said that we're harder? I just led up to the end like a martyr to the end of the internet. I
Grzejemy furkę, żeby olej się rozgrzał. Bo Zetka jest uczulona akurat na, na rozgrzany olej. Przede wszystkim jest bardzo gęsty olej zalany, więc musimy go rozgrzewać, żeby nam magistrali olejowej nie uszkodziło.
Dobrze, a, roz, a rozgrzewamy w jakim celu? Co będziemy robić?
W takim celu, że zrobimy kilka popsów, a później jedziemy mierzyć wysokość auta. Także startujemy w takim e, fajnym konkursie na wysokość.
Okej.
Im, im niżej, tym lepiej, nie?
Dawaj. No niestety, to już nie przeszło, myślę, że metr dwadzieścia osiem by przeszło, ale to już nie przeszło. O cholercia.
Homie, you looking like a star from Polar Bear. That's floating into the ocean now that I island of ice. No seals to eat, no land in sight. Cause the climate of the industry gets changing overnight. Like the day after tomorrow on the J Gyllenhaal, helping all these other rappers survive. And now I'm saying you could die if you stay for it. Come and join me in a stampede out, running outlast me. Yeah, don't you come around with that weed, boy. You finna get eat, boy. You cannot compete with my rhythm, cause I only come around. Gotta be eliminated, cause I'm penetrated every market that you're in, and really I've been demonstrating I'ma kill you. Yeah! Talk about your brand, but I don't feel you. Yeah! And that is not a market.
The tribe, you can stop it no matter the way you try. Yeah, come and take your chances if you want it, but we talking about a comma, so to me that's how I know you gon' die.
Naprawdę jestem zadowolony. Wielka różnorodność aut, ludność jest naprawdę zarąbista.
Do...
Pomimo, że na przykład klasycznie e, B M W nie lubi Audi, Mercedesa, to tutaj jednak wszyscy razem są spójni, razem się śmieją, gadają i to jest piękne.
No dokładnie, bo...
Yo, Mark nine. They really don't think we can keep doing this. They don't think we can keep making hits about cameras. But I'm the cameraman. But I'm the cameraman. Ooh, stay creamy. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, I started on a fifty mil lens. Now I'm about to bag fifty mil yen. I can shoot all day, I got stamina. Turtleneck on with my camera, yeah. Stay creamy, man, that's what they say. Shoes laced up and I came to play. Yeah, I'm first team, I'm a superstar. They call me Cream, like Abdul Jabbar. Yeah, you had to face it, let's get back to basics. I'ma take the shot like it's a vaccination. I don't have the patience, I'ma shoot right now. Yeah, we undefeated and you gon' lose right now. Like click, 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 swish. I can switch it up anytime like this. I'm a videographer and I'm on the verse, so when I shoot my shot, I don't miss.
You know I'm gonna take the shot, take the shot, take the shot. You know I'm gonna take the shot, take the shot, take the shot. Pull up and take the shot.
A więc tak, dwudziesta pierwsza trzydzieści, koniec yy, spotu, spotu zlotu.
Zlotu charytatywnego. <laughs>
Czarek wraca z nagrodą jako?
Także udało się dzisiaj złapać drugie auto z lotu. Także jestem bardzo zadowolony. W sumie startowałem w kilku innych konkurencjach, aczkolwiek albo byli głośniejsi, albo byli silniejsi, więc i tak było w sumie fajnie, także, także na propsie. Jestem bardzo zadowolony, lot super, ludzie też są zajebiści, więc jak najbardziej wszystkim polecamy takie eventy. Naprawdę, zaraźcie się tą pasją, bo jest naprawdę mega.
Pasja motoryzacyjna oczywiście. Kto, kto, kto lubi, ten wie.
Pamiętajcie, dbajcie o fury, bo to jest bardzo istotna sprawa w dzisiejszych czasach. Fura świadczy nawet o tobie, jeżeli masz fajny samochód, a jest w kiepskim stanie, no to trochę wstyd, mordo, nie? Także dbaj o furę, kurde. Zapraszam do Wojtka, zapraszam do siebie, do Tomaszowa, Autospa Tomaszów Lubelski. Także zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wasze furki wyglądały fajnie.
Wracając jeszcze do zlotu, miejmy nadzieję, że ta zbiórka y, przyniosła jakieś tam fajne pieniążki, czyli że udało się zgromadzić jakąś tam fajną sumkę dla tych dzieciaczków. E, no i co? No szkoda, że niestety, ale no ten zlot odbył się w, no, z takiej, a nie innej przyczyny. Natomiast no, tak już bywa.
Aczkolwiek to trzeba też, też nadmienić, że jest to taki, taki pierwszy zlot w Stalowej Woli, bo wcześniej z tego, co tutaj chłopaki mówili, nic takiego się nie działo, więc myślę, że będą kolejne akcje charytatywne, bo, bo tak naprawdę dużo się dzieje w naszej Polsce i na świecie złego, więc jak już wcześniej mówiliśmy, ludziom trzeba pomagać, po prostu trzeba pomagać, więc naprawdę zapraszamy do angażowania się w takie zbiórki charytatywne, bo to jest mega ważne, nie?
Tak.
Naprawdę.
Trzeba pomagać, także po-, pamiętajcie, że nigdy nie wiecie, kiedy wam będzie potrzebna pomoc.
Dokładnie, dlatego wyciągnijcie tą rękę do kogoś, bo to jest naprawdę istotne. Bądź człowiekiem dla człowieka i stary, wszystko do ciebie wróci, bo karma wraca i to jest naprawdę złoty, złoty środek na życie.
No, dokładnie. Ja już przekonałem się nieraz, także...
Ja też, stary, także to wiesz, naprawdę, bądź dobry dla drugiego, a dobro wróci. Zło też wraca, także to działa w dwie strony.
Także... No właśnie, no to mówimy właśnie o karmie.
Dwie strony medalu, nie?
Mówimy, mówimy, mówimy właśnie o karmie. Także, żeby nie przedłużać, to tak. Pamiętajcie, stop alkoholu, stop, stop jeździe po alkoholu. E, no i pamiętajcie o linku, który będzie zamieszczony w naszym opisie odnośnie zbiórki, także jeśli będziecie chcieli, e, no to dorzućcie parę groszy od siebie. My oczywiście, my oczywiście dorzuciliśmy od siebie obe-, tutaj właśnie, e, podczas, podczas tego zlotu, tak?
My już dorzuciliśmy, także...
Wrzuciliśmy do puszki. Każda złotówka się liczy. Dobra, więc my już jesteśmy w samochodzie i no i co? Spadamy. Przed nami jakieś niecałe ile? siedemdziesiąt kilometrów drogi?
No, coś koło tego, także...
siedemdziesiąt kilometrów drogi.
Lecimy do domów yy, i co, żegnamy się z wami, także tym akcentem kończymy i trzymajcie się, pozdro, nie? Cześć!